Hello, sweetie.
Gin.
Ja idę zobaczyć.
Tylko że nas skawy zdradzą.
Wiem, dlatego ja bym proponował środkową.
No to idź środkową.
Czy zajmować ci tego skawa? Kurwa, zagrował się na mnie.
Na mnie, na mnie, na mnie. Raczej chyba na mnie.
Zajmować?
Minus.
Drugi gdzieś się wydarł.
Ja przy przystanku.
Ktoś trzy.
Gracz garażem i środkiem garażu pobiegł. Dobra, Dziergol biegnie. To ty, Dziergol? Biegniesz?
Tak, no. Jestem. Nie, jestem na dziurze dopiero, na obalonym.
Ja jestem na obalonym, wiem czego. Ja też.
Ja podchodzę na Tarkov.
A, dobra, okej.
Dobra, gracza masz na środkowym garażu. Podbiegam.
Środkowo podchodźcie.
Coś środkowym biegu, no. Dobiegam do Welcome Tarkov.
Czemu tak głośno? Kurde, ja się tu skradam, a ty mi tu wlatuje na pełnej piździe. Na przystanku coś jest.
Słyszę.
Ale tam jest skaw. Tu jest, pod murem.
Skawa mam na przystanku, kurwa.
Gracza mam.
Hej.
Minus. Ej, tyż podałem ci, że na przystanku.
Kurwa, skaw.
Jak fajnie, że to się nagrało.
No, to ja pamiętam, że powiedziałeś, ja na niego spojrzałem, ale powiedziałeś gracz, suką.
No, gracz po prawej, a skaw na przystanku.
No. Tu jakieś mocne walenie było.
Przyszedł mu...
Idę na śpiocha.
Bo to jest ten ostatni. I na amunicji PP.
Lump robiony.
Wyszedłem z dziury.
Patrzyłem kiosk. Ty, dodali chyba tam jakiś napis na ten kiosk. Tar coś tam. Nie kojarzę, żeby on był, ale dobra.
Minus.
One shot, one kill. Snajpera nie ma chyba. Nie ma.
Przeładowuję się pod tym.
Idę trójkąty już. Gracz! Do kontenera nie wbiegł.
Minus.
Super.
Ja myślę, że to ty stamtąd lecisz.
Razem było. No właśnie, ja myślałem, że ktoś biegnie od nas.
O kurde.
Lulululu. Plecak, jak chcesz, jakbyś chciał, to mogę wziąć.
<laughs> O niczym innym nie marzyłem.
To była wspólna akcja.
No, mówię przecież.
Ale kurwa głupek. Przebiegł, nie wiem, nie słyszał mnie.
A tyś przebiegł koło skawa iś go nie słyszał?
Dobra, no nieważne, nie było tematu.
No. <laughs> Mhm. I za dołem.
Dobra.
Zaszła karetka pod płotem.
Dobra. Widzę trupy. Trupa widziałem jakiegoś.
Idę dołem.
Bardziej na rogu stacji jest trup.
Lewo?
Tak. Idę też od karetki, ale to już dzisiaj będę szedł.
Leć lewą ścianą, żeby
No właśnie, idę.
moje sasacki nie zepsuć. I się mnie postać zmęczyła, no.
Gracz przede mną, minusuje. A to był zabity.
Zabity.
To był?
Zabity.
Zabity.
Dobra.
Ale no kurwa wyglądał jak żywy. Jakby lutował coś.
Potwierdzam.
Jestem koło karetki.
Nawet jesteś przed nią.
Mhm.
Gwoli ścisłości.
Idę za kontener, za ten boiler.
To ja będę szł na przeskok na prawo, żeby my mieli...
Co biegnie? Przebiegło.
Nic nie biegło. Ja przeskoczyłem murek.
Ja przeskoczył. No ja też.
Tu kolejny jakiś trup.
Niezebrany gracz.
Wchodzę do stacji.
Z tyłu jest.
Zebrałem go teraz.
Z tyłu stacji.
Chyba biegnę.
Obiegnij go. On zaraz koło autobusu albo poszedł do wyjścia.
Kurwa mać, jednym strzałem się wychylił, mnie zabił.
A gdzie był?
Ja pierdolę, z tyłu. <clears throat>
Ciepia nejda. Uważaj, Patryk, na drzwi ciepia.
Lecę na skałki. Kurwa, tu kolejny gracz.
Chodzi z tyłu.
Mhm.
Nie przeskakuje.
Widzę go.
Kaun jest.
Minus.
Good job. Przeskakuje. Trzeba tu obejrzeć, bo ich może być więcej.
Dobra. Niezebrane kurwa trupy.
Podchodzę, będę szł ten. W kierunku Dziergola jakaś pod.
Na wejściu z tyłu ze stacji.
Przy drzwiach?
No.
Ty biegasz?
Tak, biegnę do ciebie.
Dobra.
Kurwa, ile trupów.
No, leżę przy Dziergolowi. Co pan tu miał do mnie? KK kask.
No tutaj masz jeszcze umpa, tu leży, tu takie duperele.
Umpa, umpa.
Mhm. I zaraz cię zaprowadzę na resztę trupów, tam se pozgarniasz.
Okay. Checkpoint chyba wali do ciebie.
No tak, snajper.
Aha. Biegna.
Zabił mnie.
No chyba se jaja robisz.
Ale mi baniaka zakurwił. Ja pierdolę. Wychylił tylko i dostałem baniaka.
Minus.
Ja się zesrasz, jak mnie zaczniesz lutować.
Co jest twoje? Nic?
Korn tylko i TX. I Black Hawk, ale Black Hawk nie pójdzie.
TX. Taki. Aha, TX jest twój.
No.
Kurde. Co mam z tym zrobić?
Ale to mu... To jeszcze nie koniec.
Ja pierdolę. Dobra, najpierw muszę ciebie jakoś tu wywalić. Ah, dobra. Nie wlezie mi chyba. Aha, tak. Tak. Hakasia. No tego G muszę chyba, to gówno muszę chyba zostawić. To G coś.
TG to jest dobre.
Ja? Ale mi nie wiem, czy tu tak lezie.
Za umpa wypierdol.
Masz rację.
W dupie mam te skawy shorts. Już nie mam ochoty robić tych questów.
Coś się obraził na skawa?
Nie, nie chcę się po prostu questów robić dzisiaj.
Aha.
No takie wiesz, ja muszę mieć dzień, żeby wyrobić.
A tam miałem za plecak.
Pielgrima.
A to wypierdol go gdzieś, albo nie wiem, albo sprzedaj, albo coś.
No. 600.